Witajcie, z tej strony Jarol dwa K. Dzisiaj otwieramy walizki. Pojawiły się walizki w War Thunderze ósmego sierpnia. Dzisiaj to pewnie też widzicie, e, bo trochę hajsu nazbierałem. Walizki podróżnicze, jedziemy na wakacje. Cały hajs pewnie wypierdzielę, jaki zebrałem. Kosztuje sześćdziesiąt koła, czyli chyba tyle mniej więcej co w zeszłym roku. E, do czwartego września, do godziny trzynastej. Tu jakieś rzeczy, które można dostać w tych skrzynkach. No nas interesują bardziej takie fajne rzeczy, czyli na przykład pojazdy. Część jest kupona, część jest natychmiast aktywowana na koncie. Najbardziej by tutaj interesował nas ten czołg, I S siedem albo obiekt jest obiekt. Obiekta jednak nie ma, więc celujemy w I S A siedem, aczkolwiek wiadomo jakie są szanse. Żadne szanse są praktycznie na ten pojazd. Ale w razie czego jak go dostaniemy, dostajemy go w formie kuponu, więc można go sprzedać sobie na rynku i w zasadzie do tego I S A siedem chyba kupimy obiekta. <laughs> Jest taka e, możliwość. I niestety kamuflaże też są, to mi się mniej podoba. Dekoracje jeszcze mniej mi się podobają. Oznaczenia to w ogóle to w dupę wsać. Ale ich jest, ja pierdzielę. Dobra. Nie przedłużam chyba, wbijamy do War Thundera i wydajemy hajs. Ogólnie zepsuli to teraz otwieranie, bo kiedyś się losowało po jednej skrzynce, co budziło większe emocje. Teraz to będzie dosyć mocno skrócone, więc otwieramy po dziesięć skrzynek na raz. A więc zobaczmy, co nam wylosuje. W całej historii wylosowało mi tylko raz jakiś pojazd z takiej skrzynki. W sumie zaraz go po- wam pokażę może, żeby nie było, że kłamię. Eee, no i widzę, że jest dupa. Tu chyba milion dostaliśmy, tak? No to nie jest tak źle, bo nam się całość tak naprawdę zwróciła, więc otwieramy już ponad sto tych skrzynek ewidentnie. O, zakład najlepszy oddział, to też sobie pewnie zrobię, bo to jest dosyć łatwe do zrobienia. Dobra. Pierwsza skrzynka, zwrot sto procent, więc jestem bardzo zadowolony, nawet zarobiłem na tej skrzynce, mam jedenaście milionów. Życzę, żeby wam też te skrzynki tak idealnie siadały. W razie czego tutaj Merkawę, więc dosyć spoko rzecz, odblokowałem. dziewięć trzy, no niestety to nie było w formie kuponu, tylko automatycznie się aktywowało. Czy jestem zadowolony z tej Merkawy? Może, nie gram totalnie U S A, więc nie jestem aż tak bardzo zajarany tym, ale otwieramy dalej, liczymy na I S A siedem, cyk. Liczę, że teraz też się zwróci albo poleci jakiś fajny pojazd, jakaś maszyna. No i niestety po tych ikonkach chyba nic takiego nie poleciało. Tylko te kliki, kliki i, i dupa. No to teraz jesteśmy sześćset koła tak naprawdę w plecy, to tam się nie zwróciło nawet chyba sto koła tak naprawdę. Chociaż nie no, sto koła się chyba zwróciło. Lecimy dalej. Kolejna skrzynka, kolejne dziesięć skrzynek. Tylko będę patrzył, jak ten hajs mi znika z konta, dziesięć milionów, więc w tym momencie jestem mniej więcej na tyle, ile startowałem. I po tych ikonkach również nie widzę żadnego pojazdu. Boli mnie to, boli mnie to, boli mnie, że nie ma żadnego pojazdu. Lecimy dalej.
No tu musi polecieć coś ciekawego. Jest coś. Dekoracja. Normalnie mnie to, ale to w formie kuponu chociaż? Czy dekoracje są aktywowane natychmiastowo? Bo z dwa tysiące szesnastego roku dekoracje mogą być rzadkie. Bronie, okej. Tylko to już jest natychmiast aktywowane, nie? Tak mi się wydaje. A jednak, moi drodzy, automatycznie się aktywuje, więc Thompson został dodany do mojego konta. No kurde, wolałbym jednak w formie kuponu, ale no chociaż coś lepszego niż nic. Niech ten hajs się przepala całkowicie. O, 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 o. Ikona profilu? Serio? Ktoś chciałby coś takiego dostać jak ikonę profilu? W dupę to, to można wsadzić, te ikony profilu. Harcerka. Tego przedmiotu nie można otrzymać dwukrotnie. No i fajnie, liczę, że więcej takich pierdół nie dostanę. Już zostało osiem i pół miliona. Więc no już się kurczy ten hajsik. Nie wiem, czy chcę do zera chyba zlecieć, ale coś czuję, że, że w tym openingu będzie do zera. Potem wam też w tytule będziecie mieli chyba liczbę, ile tych otworzyłem skrzynek finalnie, bo jak jakiś hajs się zarabia, no to wiadomo, też się będzie otwierało dłużej. Skrzynka tragiczna tutaj totalnie. No i dupa. Jezu, ile tych groszówek tutaj. O, chociaż, no tu już mamy sto pięćdziesiąt tysięcy, nie? Jakby tu były same pięćdziesiątki, to jeszcze jako tako by ta skrzynka wyglądała, nie? No liczę na jakiś pojazd. Tyle skrzynek otwierzy, otworzyć i nie będzie żadnego pojazdu, to się trochę załamie. No kurde, jaka słaba skrzynka. Nie będę wam tego wycinał. Będziecie oglądali tak samo jak ja, jak nic mi nie leci. Okej, najlepszy oddział to jest coś, co potrafię tam ze znajomym zagrać, więc jakieś dwieście koła może, czy tam sami sto koła zawsze tutaj się... No to sto koła to jest jedna skrzynka tak naprawdę, no to są jakieś groszówki. Ja ten cały tu hajs zbierałem tak naprawdę przez rok ostatni jak grałem, e, bo z świątecznych jest coś. No oznaczenie. Oznaczenie lepsze niż ikona profilu, ale na pewno nie lepsze niż e, dekoracja. Już wolałem ten karabin, to tam był. Dobra, i tak mnie nie interesują oznaczenia. Jakby było, nie wiem jak... No, no nie ma fajnego oznaczeń według mnie dla mnie. Nie wiem, co to by musiało być. Dupa. Nawet premię, kurde, pięćdziesiąt trzydzieści procent to sobie w dupę można wsadzić. pięć milionów. pięć milionów. A co leci? Wielkie gówno. Szczerze, otwarcie pierwszych trzech skrzynek, yy, za ile to by było? Za milion osiemset tysięcy. Po pierwsze bym tyle nie stracił, bo milion był w pierwszej skrzynce, yy, a dostałem karabin, więc byłbym zadowolony. A tutaj to, co tu już leci, to jest totalne ścierwo, nie? Już się mój budżet zaczyna kurczyć. Zaraz wbijamy w cztery miliony, więc... Yy... O! O!
Uuuu, moi drodzy, jest coś. Italia, no może nie mój, nie mój styl, ale czy to jest kupon, czy od razu aktywacja? Aubl siedem cztery, no jest to w ogóle lekki czołg. Zobaczmy go od razu, osiem zero. To jest premka. No ale włoska, osiem zero, jest w ogóle line-up? Mają line-up od osiem zero. Co to w ogóle jest? Jak to wygląda? Moi drodzy, to prawdopodobnie jedyny pojazd, jaki mi poleciał, bo z tych pięciu milionów nie wiem, czy coś jeszcze zdąży mi polecieć. No nie mogę być zły, bo jest to... Jezu, jaki on jest papierowy, to z K M A schodzi normalnie. Efektywność pancerza dziewięć milimetrów. Na osiem zero dwieście pięćdziesiąt milimetrów na sto czterdzieści cztery? Ma to dalmierz? No jaja se robicie. Takie gówno bez dalmierza. O kurde, ale gówno. I wiecie co, nie mam spotowania, to to nie jest jako lekki czołg. Do czego służy ten pojazd? No ma stabilizację, ale na osiem zero też mam czołgi ze stabilizacją w Chinach. Nie strzela też szybko, no jest kołowy, ale... No ogólnie powiem wam, że ten pojazd w mojej opinii jest słabym pojazdem i raczej nie będę nim grał, żeby sobie... No fajnie, że jest premium, ale kurde... osiem zero to powinno być siedem zero z takim przebiciem. Teraz będzie I S siedem. Musi być I S siedem. Musi być. No jednak nie musi. Już szedłem poniżej pięciu milionów, cztery miliony na koncie to jest bardzo mała kwota. Lecę jednak dalej. Chyba się... Jolo chyba, nie? Taka rzecz się zdarza raz na rok, raz na dwa razy do roku, bo jeszcze jest na ten, na święta. Jezusie. Więc chyba można sobie na to pozwolić. Mam jeszcze konto premium, więc jakoś to tam odrobię. No ale kurde, no nie powiem, boli to. A dużo czołgów nie mam jeszcze kupionych tak naprawdę. Bo specjalnie cebuliłem ten hajsik. No kurde, no jakie gówno wielkie. Fajnie, że są tutaj srebrne lwy, ale srebrne lwy dziesięć koła to mi nie zwróci tych sześciuset koła tak naprawdę. Moi drodzy, dwa miliony. Zostało mi dwa miliony. Zostały mi prawdopodobnie trzy, trzy skrzyneczki. Znaczy trzy skrzyneczki, trzy serie skrzyneczek.
To nie będzie wyglądało fajnie, tak mi się wydaje. Jejku, zostały dwie ostatnie. Nie, teraz trzy mi zostały tak naprawdę. Jezu, do zera się wysram, przecież trzy razy... O Jezu, do zera będę wyjechany. Ja pierdzielę. Tragedia. I w ogóle odkąd mi ten pojazd poleciał, nie leci mi żadna skrzynka, czy to z ikoną, dekoracją, czy inną pierdołą. No jestem załamany troszeczkę w tym momencie. Zostały mi dwie skrzynki ostatnie, to jest druga, przedostatnia skrzynka prawdopodobnie. Aaaa, pięćset tysięcy. Czy ja chcę się do zera wyprztykać? Czy to będzie ostatnia skrzynka, czy nie? Zobaczymy. No dajcie jakąś nadzieję. Jak się jakaś nadzieja by pojawiła, to byłoby fajnie. Jest! Dobra, otwieramy jeszcze jedno. Otwier- Pojawiła się w końcu jakaś skrzyneczka. No jest to co prawda oznaczenie, które sobie można totalnie w dupę wsadzić, yy, ale jest to znak, że w następnej os- <laughs> ostatniej skrzynce, na jaką mnie stać, będzie jakiś pojazd. Na, na to liczę. I nie patrzę. Dopiero jak wszystkie kliki usłyszę, to spojrzę. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No jest chociaż kupon, który jest pewnie gówno warty. Jak tam, moi drodzy? Bo właśnie wygrałem broń wartą dwadzieścia centów, ale żeby ją sprzedać, i tak bym musiał ją do dziesięć centów sprzedać. No kurde. Mm, a czekajcie, zobaczymy, ile jest warty ten aubl, aubl. Dobra, nie tak źle, moi drodzy, to bo na, na, tak naprawdę poleciał mi pojazd, tutaj widzę za sześćdziesiąt euro tylko. Czy ktoś, a to teraz właśnie spadek ceny był i też w sierpniu, tylko że mi to nie poleciało jako kupon, tylko jako automatyczna aktywacja, więc tak naprawdę ten pojazd tutaj był wcześniej warty sto czterdzieści euro w najwyższej cenie, więc nie mogę być chyba tak bardzo zły, no ale kurde, dla Włoch mogło polecieć mi do Szwecji, Francji, Chin, Wielkiej Brytanii, Z S R R, którymi gram. To kurde Włochy, U S A, no to są kraje, którymi nie gram tak naprawdę. Szkoda, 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 szkoda. W tym momencie mam trzydzieści koła na koncie. Dobra, moi drodzy, to by było tyle. Myślę, że wam się podobało to, że <laughs> straciłem cały mój dobytek. Teraz na przykład, żeby sobie kupić, bo tutaj mam odblokowane czołgi, to sobie ich nie kupię przez długi, długi czas. Jezu, ja pierdzielę, teraz będę musiał to zarabiać.
Nieważne. Dziękuję za oglądanie. Was ostrzegam przed zakupem tych skrzynek. Lepiej zostawcie sobie troszeczkę więcej gotówki niż trzydzieści koła, jak to w moim wypadku tutaj wyszło. Do następnego. Nie, nie do następnego. Następnych skrzynek już chyba nie będzie. Trzymajcie się, cześć.